Znajdź wygodne miejsce, gdzie możesz być w pełni obecny i nikt ci nie przeszkodzi. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy i pozwól ciału rozluźnić się. Przywołaj wszystkie części siebie do siebie. Z każdego myślenia o kimś, o czymś, z każdej sytuacji, która zaprzątała dziś twoje myśli. Wróć do siebie z każdego zmartwienia czy problemu. Zaproś wszystkie części siebie do tej chwili. Dzięki temu każda z tych części nasyci się nowymi jakościami. Oddychaj coraz głębiej, coraz spokojniej. Z każdym oddechem czuj, jak napięcie odpływa, jakby rozpuszczało się w powietrzu. To jest czas tylko dla ciebie. Czas, aby otworzyć się na nowe możliwości. Pozwolić staremu odejść i z pełnym zaufaniem spojrzeć w przyszłość i zaprosić swoje upragnione życie, bycie, czucie i działanie. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz głęboki wdech i powolny, uwalniający wydech.
Wyobraź sobie, że z każdym wydechem uwalniasz to, co już ci nie służy. A z każdym wdechem przyjmujesz czystą, odświeżającą energię nowego początku. Przypomnij sobie teraz, że jesteś częścią większego, idealnego planu. Wszystko, co wydarza się w twoim życiu, ma swój cel i służy wzrostowi. Zaufaj, że ten proces medytacji poprowadzi cię tam, gdzie masz być. Nie musisz robić nic więcej poza byciem obecnym. Wystarczy intencja i otwartość. Wyobraź sobie, że właśnie puszczasz każdy opór. Możesz go puścić. Puść każdy opór, jaki w sobie nosisz. Opór przed zmianą, opór przed słuchaniem i usłyszeniem, że możesz coś zmienić. Opór, który mówi ci, że to trudne lub niemożliwe. Poddaj każdy opór. Pozwól sobie na czas tej medytacji czuć, jak wszystkie twoje opory miękną i rozpływają się w przestrzeni. Puść też opór przed puszczeniem kontroli. Poczuj teraz światło. Wyobraź sobie, jak delikatnie otula całe twoje ciało. Zobacz, że ono jest częścią ciebie. Nie ma granicy między tobą a światłem. To światło symbolizuje miłość i zaufanie do siebie, do procesu, do wszechświata.
W tej jednej chwili nie musisz o nic walczyć, ani nic udowadniać. Wszystko jest dobrze, tak jak jest. Do przeżycia tej chwili w najpiękniejszy dla Ciebie sposób nie potrzebujesz nic więcej. Jesteś tylko Ty i Twoje zaufanie. Pozwól sobie zanurzyć się w tej energii. Rozgość się w niej i zapamiętaj, jak czuje się Twoje ciało, kiedy ufa w pełni. Wyobraź sobie teraz, że przed Tobą znajduje się niewielkie ognisko. To ognisko jest symbolicznym miejscem uwalniania. Zobacz je teraz. Zobacz ogień, który płonie z tego ogniska. Jest ciepły, a zarazem transformuje z dzikością swoich płomieni. Pomyśl teraz o wszystkich emocjach, które już Ci nie służą. Strachu, żalu, złości, poczuciu winy lub braku. Zobacz je jako małe pudełka. Trzymasz je w rękach. Masz nad nimi władzę. Teraz jeden po drugim wrzucaj je do ognia. Ogień jest delikatny, oczyszczający, transformujący. Patrz, jak każdy pakunek zamienia się w jasne iskry i unosi się. I za chwilę znika. Daj sobie czas na spalenie każdego niepotrzebnego pudełka. Nie bój się, że spalisz coś, co może jeszcze ci się przyda. Zawsze możesz zaprosić to na nowo. Teraz z zaufaniem robisz przestrzeń na nowe widzenia, wiedzenia, słowa, czucia i zachowania.
Powiedz teraz w myślach lub na głos. Odpuszczam. Dziękuję za każdą lekcję i z wdzięcznością uwalniam to, co już mi nie służy. Odpuszczam. Dziękuję za każdą lekcję i z wdzięcznością uwalniam to, co już mi nie służy. Odpuszczam. Dziękuję za każdą lekcję i z wdzięcznością uwalniam to, co już mi nie służy. Kiedy ogień powoli dogasa, dostrzegasz ścieżkę, która otwiera się teraz przed tobą. Zobacz, że ta ścieżka jest pełna światła, jest jasna, szeroka i piękna. Na tej ścieżce zobacz siebie, spokojnego, zarazem pełnego energii. Zobacz siebie jako istotę żyjącą w harmonii ze wszystkim. Jak to widzisz? Co widzisz? Co czujesz? Daj uważność swojej wizji i dopracowuj klarowność. Twoja wyobraźnia jest kluczem do twojego spełnionego życia. Nie oceniaj siebie, jeżeli nie potrafisz jeszcze sobie tego wyobrazić. Ćwicz swój mięsień wyobraźni. Wyobraź sobie swoje nowe cele, projekty, marzenia. Może są ogromne, a może na razie dajesz sobie zaufanie do kroków pośrednich. Wszystko jest idealne.
Może pragniesz pięknej relacji albo więcej zdrowia, więcej obfitości finansowej. Zobacz to w najdrobniejszych szczegółach. Kto jest obecny przy tobie? Co robisz, jak się zachowujesz? Jakie są twoje nawyki, które wspierają twoje nowe życie? Jak to wygląda dla ciebie? Poczuj radość, jakby to wszystko się już wydarzyło. Zobacz siebie w spełnieniu swoich pragnień. Poczuj spełnienie i zapamiętaj te uczucia. A, pozwól sobie w pełni zanurzyć się w tej wizji. A, powiedz w myślach lub na głos. Jestem gotowy. Jestem gotowa na nowe. Otwieram się na najlepszą wersję siebie i mojego życia. Jestem gotowy, jestem gotowa. Otwieram się na najlepszą wersję siebie i mojego życia. Pozwól teraz tym obrazom i uczuciom osadzić się w tobie. Wyobraź sobie, że twoje ciało otula złote światło, które przenika każdą komórkę, harmonizując i wzmacniając twoją energię i twoją wizję. Weź kilka głębokich, świadomych oddechów. Z każdym wdechem czuj, jak ta energia zakorzenia się w tobie. Z każdym wydechem czuj więcej spokoju i pewności. Pamiętasz teraz, że wszystko, co potrzebne do twojego nowego życia, jest już w twoim zasięgu.
Powoli zacznij wracać do tu i teraz. Porusz delikatnie palcami, stopami, ramionami. Weź głęboki wdech i wydech. Gdy będziesz gotowy, otwórz oczy i przyciągnij całe swoje ciało z radością, rozprowadzając energię Twojej nowej wizji po całym Twoim ciele, po całym Twoim ciele aurycznym. Pamiętaj, że to, co zostało stworzone w tej medytacji, już istnieje. Jeżeli potrafisz sobie coś wyobrazić, to możesz też to osiągnąć. Nowe początki są w Twoim zasięgu. Niech to będzie początek pięknej drogi.